Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku mega gratka dla każdego kolekcjonera. Otwieramy display boxa z kolekcji Panini Euro 2020 Kick Off 2021, wersja nordycka. Kolor pomarańczowy, jak już zdążyliście zauważyć. 50 saszetek w takim display boxie. Cena 2,50 euro za saszetkę, więc ponad 10 zł. No i co, ja już tutaj sobie przyciąłem. Będzie dużo otwierania, więc nie będziemy przedłużać, tylko lecimy od razu. I nie wiem, czy pamiętacie, jak oglądaliście odcinki wcześniejsze, Giftbox, duża puszka, starterpack. W każdej saszetce mamy Nordyka, więc zobaczymy, czy uda się zebrać cały, chociaż jeden zestaw, a może dwa, bo 50 kart to w sumie można prawie 3 zestawy zebrać. 4 karty specjalne, popatrzcie, w tej saszetce. Bazówek nie będę pokazywał, bo to naprawdę będzie bardzo długo trwało. Toivio, fans favorite, Finlandia. Tutaj mamy multiple Portugalia, Depay i Game Changer Cristiano Ronaldo. Czyli skupiamy się tutaj na Nordykach i rarkach. Pozostałe karty będę tylko pokazywał, szybko czytał. Modric, tutaj multiple Rosja. Game Changer Sergio Ramos, to jest druga karta nordycka. Pewnie dużo też wpadnie nowych braków do albumu. Ricardo Rodriguez, fans favorite. Tutaj mamy Arnautowicza, Goal Machine i trzecia karta Game Changer Harry Kane. Hennessy, fans favorite i jest pierwsza rarka Gianluigi Donnarumma. Pięknie, jego już mam, ale mimo to jestem zadowolony. Tutaj sobie ją położymy. Dalej Pickford i pierwsza karta z Danii, Eriksen, Poulsen, Dolberg, Braithwaite, Scandinavian Star. Koszulka naszej reprezentacji. Dalej Pickford ponownie. Finlandia, Hradecki, Toivio, Arajuuri, Uronen. To jest piąta karta nordycka. Dalej Chiellini. Znowu Dania, Schmeichel, Kier, Christensen. No jak na razie wpadają wszystkie inne karty. Dania, Secret Hero.
Kurdiaszow, Fans, Lindelöf, Defensive i jest Robert Lewandowski na karcie Game Changer. Second Skin Węgry, Multiple Hiszpania i Lindelöf, Lustig, Olsen, Jansson, Szwecja. Pepe Fans Favorite i mamy drugi raz Roberta Lewandowskiego. Troszeczkę to musimy tutaj ścieśnić, bo w jednym rzędzie 9 kart musi być. Gareth Bale, Shining Star, Lovren. Tutaj mamy multiple Finlandia, Lenglet, czyli 4 karty. Berg, Kulusevski, Forsberg. Więc na ten moment mamy 3, 3, 8, 9. 9 różnych kart nordyckich. Second Skin, Holandia, Draxler, Key Player i tutaj Game Changer Sergio Ramos. Second Skin Francja, Multiple Dania i powtórka Hradecky Toivio, Arajuuri Uronen. Çalhanoğlu, Poulsen i Dania ponownie, Schmeichel, Kier, Christensen. Walker, fans favorite, Game Changer Robert, popatrzcie, 3 razy już mamy go. Granit Xhaka, Secret Hero. Do momentu otworzenia tego display boxa te wcześniejsze produkty dały mi 17 różnych kart, czyli jedna tylko nordycka brakowała do kompletu. Blind, Fans i Skriniar Defensive. A tutaj mamy drugi raz szwedzką kartę. McGinn, Fans, tutaj multiple Czechy i Game Changer Modric.
Second Skin Ukraina. Tutaj mamy Danię. I jest Bernardo Silva Jewel. Bo tam poprawialiście mnie, więc postaram się wymówić dobrze. Hradecki fans favorite i Günok goalstopper, a tutaj mamy Szwecję. No czyli na razie Robert Lewandowski tutaj najczęściej wpada. 3 razy. Mamy 10 różnych kart, więc jeszcze 8 brakuje. Eriksen, fans favorite, Game Changer Modric. Znowu Jewel, Pogba. Second Skin Belgia, Draxler Key Player i powtórka tutaj z Danii karty. Wijnaldum, Multiple Austria i Szwecja. Trzeci raz karta, gdzie jest Berg, Kulusevski i Forsberg. Baumgartlinger, fans favorite i jest druga rarka, tym razem Harry Kane. No wpadają mi na razie powtórki. Cristiano Ronaldo po raz drugi. Milik, Goal Machine. Sparv. Finlandia. Nie ma jej jeszcze tej karty. I tutaj mamy Van Dijk'a, Shining Star. Zakaria, Fans Favorite, Multiple Szwajcaria, Poulsen i Harry Kane, Game Changer. Second Skin Portugalia, Courtois, Goalstopper i Finlandia, trzecia karta. Sparvlot, Kamara Taylor. Więc na ten moment mamy 12 różnych kart nordyckich. Hamsik Fans Favorite. I tutaj mamy multiple Polski. I czwarta karta z Danii. Højbjerg, Wass, Delaney, Skov. Verratti Fans, Livakovic i kolejna karta, tym razem Virgil van Dijk.
Davis Fans, Multiple Turcja, Cristiano Ronaldo Game Changer. Tutaj mamy jakąś niespodziankę, uciętą kartę. Wow, mamy trzecią rarkę, popatrzcie. I jest Kevin De Bruyne. Nie miałem go, więc to jest nowa karta do kolekcji. Do tego Pereira, Ruben Dias i mamy Pukki Jensen, Pohjanpalo. No ładnie, trzy rarki już w tym display boxie. A co ile mamy tutaj rarki? Rarki mamy co 16 paczuszek, no czyli no 3 są gwarantowane. Zobaczymy, może będzie więcej. Vida. I tutaj Game Changer Harry Kane, trzecia karta. Secret Hero Włochy. Second Skin Niemcy. Tutaj mamy Multiple Ukraina. Key Player Daniel James i Finlandia. Szoboszlai, Fans Favorite, Milik, Goal Machine i Dania. No na razie się to fajnie rozkłada. Tylko jeszcze brakuje jakichś tutaj kart nam. Mamy 8, czyli jeszcze 4 różne karty brakują nordyckie. Tufan, Multiple Francja i Van Dijk. Ktoś jeszcze brakuje tutaj ze Szwecji i na pewno nordyckie Invincible brakuje jeszcze. Dyer Fans Favorite, Kral Key Player i jest właśnie ta brakująca szwedzka karta nordycka. Van Dijk Fans Favorite i Game Changer Kevin De Bruyne. Też go brakowało tutaj. Antoine Griezmann Shining Star. Więc jeszcze dwie karty brakują. Cross Fans Favorite. Tutaj mamy Witsela, Carrasco Tielemans Multiple i Finlandia.
Navas. O proszę. Ta karta właśnie brakowała. Game Changer Gianluigi Donnarumma do mojego kompletu tam. Przynajmniej, czyli jeden komplet już mam. Eden Hazard Jewel. Jarmolenko, Fans Favorite, Rudiger, Defensive Rock i Finlandia. No już dużo nie zostało nam. Second Skin Słowacja, Multiple Węgry i Modric Game Changer. Wyciągamy resztę saszetek, które tutaj nam zostały. Ile jeszcze ich jest? No już dużo nie ma, chyba około 10. To zabieramy. Tutaj mamy 5, 6, 11. 11 zostało nam saszetek. A więc jest jeszcze szansa na jakąś rarkę. Second Skin Rosja. I tutaj mamy Szwecję. Second Skin Finlandia. Dragowicz, fans favorite. Szwecja. Kolejna karta. Demiral Shining Star. Żirkow fans favorite. Znowu ta sama karta co przed chwilką. Felix Secret Hero. A tu już Wam zdradziłem, bo w sumie nie powinienem, ale pewnie sami widzieliście, że to on. Bale fans favorite. Ake Defensive. Kevin De Bruyne. Gdzie go mamy? Tutaj. Game Changer. No czyli najmniej jest tego Donnarummy widzę. Dopiero jeden raz go trafiłem we wszystkich saszetkach. Second Skin Chorwacja, Väisänen. No i jest Nordic Invincible. Brakowało właśnie tej karty nam tutaj jeszcze. A więc teraz będzie chyba komplecik. Czekajcie, to są karty bazowe. Tu mamy 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tak jest. Czyli jeden komplet będzie. Zobaczymy, może się uda jeszcze więcej. Yilmaz, fans favorite. Tutaj mamy Finlandię. Jewel, Frenkie de Jong. Coraz mniej tych saszetek, chyba 6 zostało.
Glik, fans favorite, Thiago, key player, no i super, jest Donnarumma, czyli w sumie mam dwa kompletne sety nordyckie po otworzeniu tych wszystkich produktów, czyli dwóch starter packów, gift boxa, dużej puszki i tego display boxa dzisiaj. Ilsanker, fans favorite, Dolberg, Braithwaite, Poulsen, multiple. I co my tutaj jeszcze mamy? Schmeichel, Kier, Christensen. Czy będzie jeszcze jakaś rarka? Będzie. Invincible, no piękny box, powiem Wam, cud, miód, orzeszki. Dwie karty Invincible, normalna i nordycka wpadła. Do tego tu jeszcze mamy Van Dijk'a. Game Changer Van Dijk. Lloris, Fans Favorite, Giroud, Goal Machine. I zostały nam ostatnie dwie saszetki. Co jeszcze wpadnie? Bardzo się to fajnie rozdzieliło. Nie ma tak, że którejś karty jest bardzo dużo, albo dwie, albo trzy. No i tutaj nordycka. Patrzcie, ja nie mogę, 5 rarek. Robert Lewandowski, co za boks. Niesamowita sprawa. Robert Lewandowski jeszcze tutaj mi wpadł. Austria, Second Skin. Jorginho, Key Player i Dania jeszcze. I co w ostatniej saszetce? No takie produkty to mi się podobają. Vaclik, Fans Favorite. Tutaj multiple. Patrzcie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart. Czyli 9 w sumie było. 5 kart specjalnych. No co za saszetka. Eriksen, Poulsen, Dolberg, Braithwaite. Czyli tutaj tych było czterech. To jest karta, której najwięcej mi wpadło. No i co? Podsumowujemy, moi kochani. Udało się zebrać jeden kompletny set dzisiaj z tych 50 saszetek, bo jest ta najrzadsza nordycka Invincible. Wcześniej trafiłem również ją, ale brakowało mi tam Donnarummy, czyli jedna Donnarumma idzie do tamtego setu, jest kompletny i tu mamy drugiego Donnarummę, czyli dwa kompletne sety mam nordyckie. No i jak widzicie, pełno innych kart. No a to, co mnie dzisiaj tutaj dosłownie oszołomiło, 5 rarek w nordyckim display boxie. Invincible, Kane, Donnarumma, De Bruyne i Robert Lewandowski. Coś pięknego. Moi kochani, no czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszego odcinka i kart, które mi wpadły. Ja się powoli z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. No i co? Widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!